Orędzie Matki Bożej dla parafii w Medziugorju i dla świata z 25 kwietnia 2024 roku. Drogie dzieci, jestem z wami, żeby wam powiedzieć, że was kocham. Zachęcam was do modlitwy, bo szatan jest mocny i z każdym dniem jego siła jest coraz większa dzięki tym, którzy wybrali śmierć i nienawiść. Wy, dzieci, bądźcie modlitwą i bądźcie moimi wyciągniętymi rękami miłości za wszystkich, którzy są pogrążeni w ciemności i szukają światła naszego Boga. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.